Diesem Spiel gekommen sind.
Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz.
Und nun begrüßen wir die heutigen Mannschaften.
Państwa dzisiejszymi komentatorami będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo nam przyjemnie. Już za chwilę mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Legia Warszawa zmierzy się z Koroną Kielce.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Vielen Dank und viel Vergnügen bei diesem Spiel.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Mocno trzyma się na nogach. Niesamowita okazja! Ale uwaga, bo gol! Otwiera nam się wynik w dzisiejszym meczu.
Mamy powtórkę tej sytuacji. Bramkarz nie miał tutaj najmniejszych szans. Przy uderzeniu z takiej odległości można co najwyżej liczyć na to, że strzał trafi w golkipera.
No to mamy 1-0. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Za wysoko, za mocno. Prezent dla drużyny przeciwnej. Kapustka. Korona w natarciu. Co wymyślą jej gracze? Czy trafi do siatki? Dobrze teraz reaguje bramkarz. Teraz z rogu na 11 metr.
Paweł Wszołek. Jest już z piłką Paweł Wszołek. I udana interwencja. Szybko wykonany stały fragment. Już grają. Bartosz Slisz. Strzał, proszę Państwa! Ale bardzo, bardzo pewna interwencja bramkarza. Bez problemu. Mądre przeniesienie gry na drugą flankę. Podanie do Saszy Balicia. Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Filip Mladenović. Mladenović po własnym błędzie traci piłkę. Bardzo pasywnie teraz grają. Drużyna przeciwna może przycisnąć. Kapustka. Uwaga, górą teraz podanie. Do Pawła Wszołka. Wyczuł intencję, blokuje. Korona oddaje piłkę rywalom. Paweł Wszołek. Słyszycie Państwo, kibice wyrażają dezaprobatę z tak głupiego podania. Rose. Josué. Mladenović. Teraz strata Legii Warszawa. Wszołek. No tak, to był prezent. Teraz ich kolej. Wow, wow, wow! Ależ huknął z daleka ten młotek w nodze! Co za bramka!
Naprawdę nie spodziewałem się, że uderzy z takiej odległości i cała defensywa chyba też nie. Ależ ma kopyto.
2-0. Gramy dalej.
I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Josue. Josue. Spróbują znaleźć wyłom w defensywie. Jest już z piłką Paweł Wszołek. Musi to strzelić teraz! Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem! Ale opłaciło się! Palce lizać!
Ależ to było rozegranie, no naprawdę, tiki-taka w iście katalońskim stylu. Piłka jeszcze odbiła się od ziemi, więc tym większe brawa dla strzelca za ten półwolej.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Nie daje się teraz zatrzymać. Strata Korony Kielce. Josue. Wszołek. Rose. Slisz. Jest już z piłką Paweł Wszołek. Tak, sprawa wyjaśniona. Piłka wybita. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. Zaatakował i odebrał piłkę. Mladenović. I traci teraz piłkę Korona. Mladenović. Bartosz Kapustka. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Dobrze, bramkarz spokojnie interweniuje. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. I znów gramy. Mecz był jak na razie jednostronny, ale w drugiej połowie może się to zmienić.
Próbuje teraz zaskoczyć bramkarza. Dobra interwencja bramkarza. Rozgrywa to więc na krótko. Dośrodkowanie w pole karne. Wybił, ale źle. Dalej jest groźnie. Tak, proszę Państwa, piłka w bramce. Tutaj było trochę przypadku, był rykoszet.
Fatalny błąd. Jak już chcemy wykopywać, to róbmy to skutecznie, a nie tak. Oddawanie piłki drużynie przeciwnej w tak niebezpiecznym miejscu zwykle kończy się nieszczęściem i tu mamy tego przykład. Myślę, że w szatni będzie sporo do powiedzenia o tej sytuacji.
Mamy już zatem 4-0. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko, będzie aut. I teraz przejmują piłkę.
Legia przeważa, jeśli chodzi o posiadanie, rywale chwilami bezradni, stąd też ten korzystny wynik. Chyba nic im tu nie może zagrozić, zresztą właściwie nie dają rywalom dojść do głosu. Najskuteczniejszą obroną jest atak i zdaje się, że wzięli sobie tę maksymę do serca.
Ależ teraz dobre podanie. A zatem strzela. Pewna interwencja bramkarza. Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Auch heute gibt es wieder ein Sonderangebot.
Takie interwencje, Tomku, na każdym treningu powtarza pewnie raz za razem. Dzięki temu robi to bez zastanowienia.
Ganze 9 Euro günstiger. Das dürfen Sie sich nicht entgehen lassen.
Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Uderza teraz z naprawdę daleka. Broni. Dobrze. I znowu rzut rożny. Teraz krótkie rozegranie. Uderza na bramkę. Zablokowana teraz próba strzału. Nici z tej akcji. Aut dla drużyny przeciwnej.
Bartosz Kapustka. Co wyjdzie z tego podania? Zrobił wszystko jak trzeba. Przymierzył, uderzył precyzyjnie, a mimo to nie ma gola.
Bramkarz musi chyba praktykować jakieś voodoo.
Piłka przejęta. Kapustka. Uderzenie, proszę Państwa! Ale bramkarz bez większych problemów radzi sobie z tym uderzeniem. Jest komu podać. Cóż, chorągiewka w górze, spalony.
No niestety, Tomku, trzeba tu było zaczekać na powrót. Przecież widać było od razu, że zagrywa na pozycję spaloną.
I teraz wojskowi tracą piłkę. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Stracona piłka i stracona szansa na szybką kontrę. Kapustka. Artur Jędrzejczyk. Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpieczniej.
Szybko wykonany stały fragment. Już grają. I strzał na bramkę. Teraz strzał! Nie do wiary, gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie?
Teraz powtórki pokazują, dlaczego warto na treningach ćwiczyć strzały z dystansu. Dla takich chwil warto, dla takich goli.
Powiększają przewagę 5-0. Łatwy strzał do zablokowania. Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na 11 metr.
Obronił, ale piłka w grze. No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie. Korona może teraz stworzyć coś na skrzydle. Posyła piłkę na dalszy słupek. Zobaczmy. Tu nie było żadnego niebezpieczeństwa. Łatwa wrzutka. Rose. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Bartosz Slisz. Strzela teraz. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie.
Jaki jest wynik? Sami państwo widzicie. Ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić. Arbiter przyznaje rzut wolny na korzyść warszawskiej Legii. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak.
Co za gol! Ależ przymierzył! Ależ uderzył! Pokonuje bramkarza z dystansu!
Teraz możemy obejrzeć pod różnymi kątami, jak doszło do strzału, a piłka wpada do bramki, ależ to wyszło.
Bardzo jednostronne to spotkanie. Nie spodziewałem się tego. Można się co najwyżej zastanawiać, ile im jeszcze goli strzelą. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Musi to teraz dobrze rozegrać. Uwaga, okazja! Szalenie ważne przejęcie. Brawo, obrona. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Bartosz Slisz. Przechwyt i są przy piłce. Teraz pora strzelać. No, świetnie obronione to uderzenie.
Piłka w grze, krótkie rozegranie. Bartosz Slisz. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.